Jest 23 sierpnia. Zawody się miały rozpocząć na bulwarze nadmorskim, ale z powodu pogody zostały przeniesione do hali widowiskowo-sportowej w Helu. I tutaj organizatorzy muszą sprostać zadaniu i wszystko tutaj przygotować. To jest przygotowywanie, składanie stołu scenicznego, plakatu. Na razie to jest wszystko w proszku. No, dla widowni tutaj będzie mało miejsca. Zresztą trudno powiedzieć, czy w ogóle będzie dużo widowni, gdyż to trzeba rozpropagować, że to zawody odbędą się tutaj na hali sportowej, a nie nad morzem. Nad morzem wieje, pada deszcz. Czekamy, jak to się dalej rozwinie, to znaczy jak będzie budowana ta cała scena i zawody. Jest godzina 8:41. O 10:30 mają się rozpocząć weryfikacje, a o 13:00 zawody. Witam, jest 24 dzień sierpnia, niedziela. W sobotę były zawody w Helu, 10. Puchar Bałtyku i mam z telefonów od sympatyków przesłane filmiki, które łączę teraz w edycję filmu. Więc jest taka rzecz, że z powodów praw autorskich do muzyki w czasie tego filmu będzie wyłączona głos, <laughs> fonia. I będzie wstawionych kilka fotografii, fotek zrobionych przez sympatyków i kilku kulturystów, którzy chcieli sobie ze mną zrobić zdjęcie. To jest tytułem wstępu, a teraz cała edycja z wczorajszego dnia. Na koniec wstawię <clears throat> tabelę wyników z mojej kategorii Classic Physique. Było 6 zawodników w różnym wieku, różnego wzrostu i różnej wagi.